Witajcie, moi mili. Ruszamy sobie z kolejnym odcineczkiem. Tym razem nie wiem, co będziemy robić. Nie mam pomysłu, bo nie mam w ogóle pomysłu, czy idziemy mm, dalej yy, w zadanie główne, czy jednak sobie tutaj yy, porobimy trochę zadań pobocznych. Ogólnie wypadałoby porobić trochę tych zadań pobocznych. Nie ukrywam, fajnie by było na przykład listy z Oakmont zrobić, więc tak mi się wydaje, że cztery mamy do zaliczenia, więc czemu by tego nie zrobić, co? Poróbmy trochę zadań pobocznych, może akurat nam się coś fajnego trafi. A, widzicie, to jest to, nie wiem, nie wiem, nie wiem co mam. Odrażające uniesienie, na przykład. O, na przykład. Odrażające uniesienie. Porzucona kobieta, samotne lustro, odr... Południowa część starego gaju. Stary gaj, południowa, War, Warwick Street, Warwick Street, pomiędzy Sea, Seaside, Warwick Street, pomiędzy Seaside, Warwick, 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 to już nie jest gaj, tutaj, Warwick, o, Warwick Street jest tutaj, pomiędzy Sea, Seaside i Hill, Hills, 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 S T. Warwick, Seal. Aha, mamy zaznaczone. Zobaczcie. O kurczę. No nie spodziewałbym się tego sam po sobie, oczywiście nie spodziewałem się tego. To jest Warwick Street, Seaside i Hills, Hill Street. Czyli to będzie tutaj. W tym miejscu. <clears throat> Więc dobra, więc wyruszamy. To są tylko takie rzeczy. Nie będę się tutaj jakby, tak powiem, skupiał na mordowaniu stworów. To nie ma sensu. Po prostu najważniejsze dla mnie jest notatka, która tutaj się będzie znajdowała i tylko ją chcę zgarnąć. Reszta mnie nie interesuje. Bo chcę to zadanie rozwiązać, rozwiązać jak najszybciej i zobaczyć, co z tego dostaniemy. No na pewno punkty doświadczenia. Tego jestem akurat pewien, że punkty doświadczenia, doświadczenia nam wpadną, ale, ale bardziej mnie też ciekawi, yy, bardzo mnie ciekawi, czy coś jeszcze, czy to jest po prostu takie puste zadanie poboczne, że tylko punkty doświadczenia. Dobra, tu jest wejście, ale nie ma żadnego... Jest! Jest!
Pozbieramy sobie. A może wiecie co? Mamy strzelbę, mamy pistolet. Spróbujmy może pozabijać potwory, jak się pojawią. La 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 la. O fucking Stein. Chodź ty. Ta broń ma jakieś... Dobra. Ta broń jest genialna. Ta broń jest nieziemska. Z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że strzelba to jest broń mojego pokolenia. Dobra, złomu już nie wezmę. Ale jak złomu nie wezmę, to chociaż stwórzmy sobie trochę... A kurde. E, tu jest dwadzieścia osiem, dwanaście, ja tu dosłownie wszystkiego w brud. No nie ukrywam, podoba mi się to, bo dzięki temu mogę sobie super eksplorować. W takich miejscach jest tylko notatka, jest tylko notatka i właśnie skrzynka z, ze skarbami. Nic więcej, więc nie ma sensu się jakoś za bardzo zagłębiać. O, kolejna skrzyneczka. Złom i tak dalej. Jak mamy złom, to zróbmy sobie chociażby granat. Zawsze jeden granat w... O kurczę, nie chcę nic mówić, ale to pomieszczenie jest yy, spore. Tu się nie skończy na jednym przeciwniku. Oj nie, coś czuję, że nie bardzo. Tutaj możemy się spodziewać trochę więcej potworów. O! To, to jest bardzo dziwne, bo tutaj na przykład mogę spaść na dół. Dobra, nie mam na razie notatki, więc nie będę ryzykował schodzenia w dół. Chodźmy do góry. Tutaj się okaże, yy, czy muszę iść w dół, czy nie.
No ty cholero. Węgielska. Nie ten klawisz, przepraszam. Ten. Okej. Okay. Tu mamy też ulepszone stwory, widzę. O, jest list. Proszę bardzo. <clears throat> To niesamowite, niesłychane, cudowne. Miałem rację. Mówiłem im, że nie jesteśmy sami, że ocean ze mną rozmawia. A teraz, gdy nas zle- zalewa, przynosi ich ze sobą. Wszyscy ci zadufani w sobie idioci, którzy wyśmiewali mnie za moimi plecami, boją się teraz tych cudów. Na sam widok tych wspaniałych okazów uciekają, wrzeszcząc. Nie rozumieją, jaka jest to niesamowita okazja móc je podziwiać, napawać ich splendorem. Muszę podejść bliżej do tych stworów. Bliżej. Coraz bliżej. Mój talent zostanie w nich, zostanie w końcu doceniony. Być może jedna z tych istot zostanie nazwana na moją cześć. Wszystkie uniwersytety będą mnie wychwalać. Teraz nie mogą mnie już dłużej ignorować. Przestaną uważać mnie za wariata. Och, co za radość. Cóż za przyjemność. Czekam na twój przyjazd. Zajmę się tobą, jak trzeba. Okej, mamy notatkę. Zatem mamy tutaj e, odrażające uniesienie wykonane, więc sobie tylko co najwyżej yy, obadamy. Nie wiem, czy ja tam na dół chcę zejść, wiecie. Yy, kusi mnie, bo kusi mnie żądza eksploracji. Co wy, co, co, co wy o tym myślicie? Jak sprężyny nie mogę więcej podnieść? Czyżbym miał full sprężyn? Cztery sprężyny to jest full, moi drodzy? Nie uważacie, że to trochę haniebne? Sprężyny śrubowe to są. O, teraz będę mógł wziąć. Proszę bardzo. Dobra. <clears throat> Schodzimy. Najwyżej zginę. Ale tu creepy. What the fuck? Oh fuck, oh fuck.
Dobra, mamy to. O, powiem wam, że co strzelba, to strzelba. To jakieś badania były prowadzone. Wow. Tylko co z tego? Skoro ja może stąd zaraz nie wyjdę. O fuck. Hmm. Weźmy sobie rewolwer. O fuck. Gra mi się chyba zbugowała. Hmm, czemu uważam, że mi się gra zbugowała? Wynika z tego, że tu jest ściana. A tej ściany nie ma. Jest. Udało mi się wyjść. Zobaczcie. Tu chodzi o to miejsce. Widzicie? Ale dlaczego ja miałbym tu przyjść w takim razie? Skoro tu nie ma <clears throat> nic. Po prostu takie miejsce bez ładu i składu. Ale powiem wam, że to jest śmieszna sytuacja, że z tej strony widzieliśmy, że nie ma drzwi, a z drugiej są. No dziwne, nie powiem, ale kurczę, nie to. Dziwne rozwiązanie, znaczy dziwne takie zagranie. Nie podobało mi się za bardzo, ale, ale, ale okej. Więc mamy tutaj, mamy teraz kolejne. Musimy wziąć na przykład zew oceanu. Zew oceanu mi się będzie... Czekajcie, weźmy sobie, po prostu je rozwalimy, bo to nie ma sensu. Szum w uszach. Okropny płód. Skarb. Tu. Głosy z rur. Zew oceanu. Tutaj. Centrum muszelek i Brown Street jesteśmy. Na wschód od, skrzy... na wschód od skrzyżowania Major Road. Czyli gdzieś tutaj.
Mam nadzieję, że taki, tak, taki, taki odcinek z zadań pobocznych wam jakoś nie przeszkadza super. Jeśli wam przeszkadza, no to dajcie oczywiście znać w komentarzu i będę po prostu wykonywał to na własną rękę, poza, poza właśnie nagraniem, żeby was nie męczyć, jeśli to jest dla was męczące. No wiadomo, no nie, nie chcę was zanudzać, a mnie akurat takie, takie rzeczy najbardziej ciekawią, bardziej niż czasami niż główny wątek. Więc wiecie, dla mnie to jest spoko, dla was może nie, więc śmiało, śmiało piszcie w komentarzu, po prostu pominę takie zadania poboczne y, typu idź i znajdź. To nie będzie jakiś problem dla mnie. Y, moglibyśmy ruszyć sobie, nie, możemy iść sobie dosłownie tutaj. Leż sobie, biedaku. Tu jest przejście, ale to przejście jest do potworów. Ja jeszcze trochę i będziemy... O, tu coś jest. Zwykły dom? Czy potwory? Jak zwykły dom, to z miłą chęcią pooglądam. Tu szafka. Ale jak potwory, to mnie zaraz nie ma. Cześć. Czy coś nie jest? Hmm. Wygląda, jakby miało to coś być. Chyba nie. Albo i tak. Coś tu jest. Zdjęcia nagie prawie. Jakiś podglądacz. Wiecie, coś było? Nie, nie. To chyba nic nie ma w tym miejscu. Nie, nic nie ma, nie wydaje mi się bynajmniej. Chociaż fajnie, mm, fajnie, fajnie wygląda. Tak by coś miało być. Chyba że tutaj. W piwnicy. Trochę przerażające miejsce, nie powiem. Co tam jest?
Dobra. Zabiliśmy wszystko. Tak, miałem tutaj uciekać jak będą potwory. Ale zaciekawiło mnie bardzo to pomieszczenie, wiecie? O kurde. Nie wiem, że tu coś jest. O fuck, to wygląda jak... Jak miejsce jakiegoś kata. Dobra, ja sobie może trochę stworzę, yy, wiecie, yy, tych, yy, o właśnie, naboi. dwadzieścia. dziesięć. Do strzelby oczywiście, że zrobię ich pełno. trzy. Dobra. To otwierzamy szafkę jeszcze raz. Bo tu mogę wszystko wziąć, sprężyna, coś tam. Ale kurczę, no znowu kolejne miejsce, które nie ma głębszego sensu. To jest w ogóle dziwne. No dobra, może jakoś fabularnie później. Mniejsza z tym, idziemy sobie do tego zadania pobocznego. Mam nadzieję, że szybciutko je znajdziemy. Eee, I tak jak mówiłem, chyba w tym zadaniu pobocznym będziemy po prostu wbiegali na pałę, będziemy zbierali yy, łupy. Znaczy ten łup, który, o widzicie, tu jest diament. To jest bardzo duża kosztowność, ale ta kosztowność będzie mnie kosztowała również dużo wysiłku. Tu chodzi o wysiłek. O, tu. Czekajcie. Tu. Są ludzie. Wkurza mnie troszkę to. Jest tutaj. Że oni się pojawiają tak znikąd. Bardzo mnie to denerwuje. Tu nie, tu nie, tutaj też nic nie widzę. Kolejny spad w dół. Wiadomo, jak to się skończy. Chodźmy do góry, bo przeważnie to jest do góry. Na półkach sobie czeka na nas. O, fuck. Tu jednak trzeba, tu jednak trzeba zabijać. No kurczę.
Kurde, jasno. Szybko. Pistolet. Dlaczego to zrobiłem? Wyskoczyło mi właśnie to. I widzicie? Dlatego. Trzeba i tak było ich zabić. Moi drodzy parafianie, Kai zdaje się o nas nie pamiętać przy złożeniu rzecz jasna, że ta istota nawet istnieje. Czy mamy umrzeć w strachu? Czy mamy umrzeć postradawszy zmysły? Śmierć byłaby w istocie miłosierdziem w obliczu tego drugiego potopu, ale ponad naszymi zwłokami nie ukaże się tęcza. Morze ciągnie mnie do siebie w sposób, w jaki Pismo Święte nigdy nie zdołało mnie wabić. Zawsze mnie wołało od czasu, gdy te bestie, które stać się miały ludźmi, wypłynęły z jej słonego łona. Wkrótce udam się na jej poszukiwania i niczym chrzest wciągnę w płuca jej podszyty solą oddech. Niech wybaczy nam naszą pychę wasz pasterz, wielebny Zachariasz James Baker. Trzeba przyznać, creepy. Znowu straciłem naboje, ale mniejsza z tymi nabojami. Dostaliśmy, dostaliśmy, zyskaliśmy poziomik. To jest w ogóle super sprawa. Punkty wiedzy. Trzy mamy punkty wiedzy, moi drodzy. Ja, ja nie wiem, jak ja to zrobiłem, że ja to pominąłem. Bym chciał właśnie bardzo yy, załaduj do strzelby dwie dodatkowe łuski. Yy, to jest fajne, to jest bardzo fajne. Ale czy tutaj mamy coś do strzelby? Tu jest do strzelby. Rewolwer, tu jest coś do karabinu, pistoletu maszynowego. Raz, dwa, trzy. Co wy o tym myślicie? Lepiej byłoby tu ładuj do strzelby dwie dodatkowe łuski. Weźmy sobie. Yy, tu moglibyśmy wziąć sobie tą regenerację chociaż. Ale dobra, weźmy sobie może rewolwer i łuski do strzelby. Ja nie wiem, skąd my tyle mamy, wiecie, tych wszystkich rzeczy. To, to mnie w ogóle zdziwiło, ale pozytywnie. Bardzo pozytywnie. Złom zrobiony. Okej. Jeszcze raz przeszukamy. Dobra, to są rzeczy takie typu apteczka.
Okej. Dzięki temu mogę sobie apteczkę ponowić. Raz, dwa. Raz. Ciekawe, czy mogę jeszcze to wykorzystać gdzieś. Czy tylko te apteczki. Mm, dobra, apteczka już jest C. Tu przeładuj. Długo przeładowujesz strasznie, wiesz? A, mamy cztery naboje teraz w strzelbie. To jest to, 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 to jest piękna sprawa, naprawdę. Mieć tyle naboi w strzelbie. Mm, powiem wam tak, bynajmniej teraz, jak już to rozprawiliśmy się tutaj z przeciwnikami, wypadałoby jednak to miejsce zbadać. Na przykład chociażby na dole. Bo już nie powinno się tu pojawić nic więcej. Jak tak, to spierdzielamy stąd. Ma sensu za bardzo, wiecie, hulać. Jeśli nic ciekawego ma tu nie być. No właśnie, nic więcej ciekawego tu nie znajdziemy. Ale bardzo interesująco to rozwikłali, znaczy tą zagadkę zrobili. Bo musiałem i tak ich pozabijać niestety. Musiałem ich pozabijać, bo bym nie zdołał tej notatki wziąć. No spoko. Zostały nam dwa. Szum w uszach i okropny płód. Zapamiętajcie to. Szum w, w uszach i okropny płód. Tu jest oczywiście, to mogę skasować. Szum w uszach, okropny płód i szum w uszach, tak? Tak. Więcej już nie mam. Więc najbliżej chyba mamy do tego okropny płód. Zachodni ten Washington Street pomiędzy Abo i Oak. Abo i Oak, więc może być tylko i wyłącznie w tym miejscu. Gdzie jest e, najważniejsza rzecz dla mnie? Łódką? No łódką może nie bardzo. Jednak punkt nawigacyjny by się nam tutaj przydał, więc sobie cyk, wskakujemy, płyniemy. Zaraz będzie punkt nawigacyjny, bo zaraz po drugiej stronie. Cyk i idziemy do punktu nawigacyjnego. Wow. Niby zadanie poboczne typu znajdź, a i tak nie ma właśnie takiego typowego schematu, że po prostu wchodzimy i szukamy. Jednak było trzeba przeciwników zabić, otworzyć swoje oko Wszechboga, Ojca i cholera wie kogo jeszcze, by móc dopiero dojrzeć notatkę ukrytą. To jest piękna sprawa. Kurczę, ten, nie wiem, z drzwi chyba wyleciał.
Dobrze. Mamy to, mamy iść w które miejsce? Tutaj. Mamy iść tutaj, a najbliższy waypoint by był stąd. Nie, bo to jest czerwone. Dobra, chodźmy stąd. Są uniwersytety, jakieś gówno, to potworów raczej nie znajdziemy. Czyli te otwory zaznaczone specjalnym symbolem wędrownych robotników. Kurczę, jego mać. Wędrowny robotnik.
Best stuff in Oakmont.
O, spadaj. Ciekawe, czy jeszcze w ogóle skorzystamy kiedyś z tych uniwersytetów, takich dupereli. Tam raczej nie przejdę, muszę się jakoś tak pod skosem. Bo chociaż tak to przeskoczymy przez płotek i tyle. Kurczę, ogólnie bym sobie zmienił ciu... Nie, to są ludzie, to raczej nic tutaj nie powinno być.
Find something you like. Cheaper than the rest.
No i uciekasz, pani przed kim? Nie, to jest facet. Okej. Wynika z tego, że to jest tu.
All on sale, today only.
Wynika z tego, że to jest tu, ale nie widzę...
What's your problem?
Eee, jeszcze raz. Washington Street pomiędzy Abo. Abo jest tutaj. A Washington jest tutaj, więc to może tylko i być w tą stronę. Więc zwracamy uwagę, o, tutaj jest, ale nie ma tego znaczka. Ale bardzo fajne miejsce. Psychiatryk? Nie wiem, czy ja tu chcę iść dalej. Najwyżej uciekniemy. O kurde. Jest jakaś notatka. Moje najdroższe pocieszenie. Wybacz, jeśli moje gryzmoły są nieczytelne. Szok, jaki przeżyłem po odebraniu porodu pewnej młodej kobiety, wpłynął znacznie na moje nerwy. Jej gardłowe wrzaski nadal dzwonią mi w uszach. A tragedia, jaką urodziła, czai się blisko mojej kryjówki. Gdyby nie to, że moja pomocnica została najpierw zaatakowana, z całą pewnością podzieliłbym jej los. Wijące obrzydlistwo, które wydarło się z jej brzucha, wskoczyło do gardła pielęgniarce i przyssało się jej do mlaszczą, przystało się do niej mlaszcząc ohydnie. Wyciągnęło ze sobą z pomocą napiętej pępowiny całe łożysko, które rozbryzgiem jasnej krwi zalało mój fartuch. Stałem osłupiały, patrząc w wytrzeszczone oczy matki. W konwulsjach odgryzła własny język, zaciskając szczękę i zgrzytając zębami. Musiałem uciekać, porażony strachem, przeczołgałem się za szafkę w sali operacyjnej. Teraz słyszę chrupoczący ruch po, popłodu ciągnącego po podłodze, gdy ten okropny noworodek zbliża się do mnie po cichu. Piszę to na mojej masce chirurgicznej, porządnym piórem, które dostałem od ciebie na błoniach nieopodal Oakmont. Teraz będzie moją jedyną bronią przeciwko temu zdeformowanemu dziecku. To jest to? Zadanie? Mm, tak. Spierdalamy stąd. Zanim mnie ten płód zaatakuje. Ten płód wyszedł. Super. My też wyszliśmy. Więc y, mamy płód zakończony. Zostało nam tylko tutaj szum w uszach. Wschodnia część ten wzgórz przy Lambert Street pomiędzy, pomiędzy Helong Street i Bullock Street, czyli gdzieś tutaj, moi drodzy. Mógłbym się cofnąć albo